Znajdujemy się w sadzie ekologicznym, gdzie mamy możliwość sprawdzenia skuteczności zastosowania dyspenserów feromonowych. W tym sadzie zostały rozwieszone isomaty C L S. Dyspensery te, oprócz owocówki jabłkóweczki, zwalczają również szereg zwójek.
Jesteśmy w sadzie ekologicznym, który prowadzimy wspólnie z mężem. Dużym problemem w naszym gospodarstwie sadowniczym był problem zwalczania owocówki, jabłkóweczki i zwójkówek.
Najczęstszym problemem w zwalczaniu owocówki jabłkóweczki są jej nieregularne loty i wykonanie zabiegu w odpowiednim terminie.
Dyspensery feromonowe, które działają na zasadzie dezorientacji samców, czyli samce z uwagi na bardzo równomierne rozmieszczenie feromonów płciowych nie mogą zlokalizować samicy i w związku z tym nie dochodzi do zapłodnienia, a tym samym przerwany jest cykl reprodukcyjny i w efekcie zmniejsza się liczebność tego szkodnika. Jest to metoda bardzo bezpieczna dla środowiska i dla człowieka, gdyż syntetyczne feromony płciowe nie, nie zagrażają ani człowiekowi, ani środowisku.
Dyspensery feromonowe stosujemy od dwóch sezonów i pierwszy raz w tym roku nie mamy problemów z owocówką. Metoda jest skuteczna.
W tym roku został po raz pierwszy w naszym sadzie zastosowany preparat feromonowy, zawieszki feromonowe i efekt jest bardzo dobry w naszym sadzie. W innych latach wcześniej stosowaliśmy preparaty, wyciągi ziołowe, które były bardzo pracochłonne. Często musieliśmy wykonywać zabiegi, a efekt był niezadowalający. Dużo owoców spadało i, i były duże straty. Po zastosowaniu zawieszek feromonowych w tym roku obserwujemy przy zbiorach, że nie ma tych uszkodzeń, w związku z tym zbiór jest również łatwiejszy, nie wymaga tyle pracy, sortowania.
Stosując izomat C T T udało nam się zaoszczędzić na środkach ochrony roślin i na pracy, którą musimy włożyć w wykonanie zabiegu. Stosując izomat mamy pewność, że nie wprowadzamy do owoców kolejnej substancji czynnej i owoce są bardzo dobrej jakości. Stosowanie dyspenserów będziemy kontynuować w przyszłych latach, ponieważ jesteśmy bardzo zadowoleni z jego efektów.